Także witam wszystkich bardzo serdecznie z tej
Trafi.
U mnie też.
strony Coolphone. <laughs> Tak was mam. Tak, i DeathRun z taką wesołą ekipą dzisiaj będzie. I oczywiście jest to DeathRun FYPIŃĆ Challenge.
Hello.
Nie, w 5.
FYPIŃĆ Challenge. FYPIŃĆ. FYPIŃĆ. <laughs> Także startuj.
Czy to działa teraz?
Mam nadzieję, że działa.
Na
Nie działa.
Tak, na F5.
F5.
FYPIŃĆ.
O, działa.
Podoba mi się ten F5.
FYPIŃĆ. Aha, no to słuchaj, no to...
Oczywiście wrat na was też to obowiązuje.
Tak. Czemu
Tak?
Naprawdę?
Na F5?
tu gość jest wyubierany tak strasznie, jak jest lato? Znaczy się dobra.
Może on zbiera na
Jakie lato?
Jakiego laga miałem, Jesus.
iglo.
Coolphone?
Ja?
Coolphone, mówisz coś o wyubieraniu się?
O, jaki diabeł.
Jakie lato?
Ty jesteś w ogóle kurak.
Halo, papier, gdzie jesteś, jak ci kury uciekają?
To jest piżamka.
<laughs> To nie papier, to teraz to Wiktor zarządza.
I teraz będzie
Kura.
Nie.
piejo, kury piejo, nie mają bloczusia, tak?
<laughs>
Ej, czy jak jestem śmierciem, to też muszę być na F5?
To! Tak, tak, tak!
Tak.
<laughs> Czemu jesteś śmierciem?
Aha, F5, zapomniałam. Okej.
Po co? To głupie jest.
Jesteś śmieciem?
<laughs>
Cześć, kurwa.
<laughs>
To, że śmierdzę, nie znaczy, że jestem śmieciem, tak?
Śmierdziem.
Dlaczego zginęłam, jak tam nawet nie podeszłam, no?
Ej, byłem poza pułapką, halo.
Co to jest za dziwny układ?
Czekaj, bo sobie muszę ludzi wyłączyć.
Dlaczego ja już jestem na kolejnym stage'u?
Nie wiem, pewnie dlatego, że ja też jestem na kolejnym stage'u.
Dlaczego ja nic nie widzę na tym F5?
Nie wiem.
How did you get here?
Coolphone, ale ja jestem na trzecim stage'u.
No. Znikaj ściano! Jak muszę czekać, aż mi ściany poznikają.
Ej, ja mam wrażenie, że ja chodzę w tempie jakimś żółwim tutaj.
Tak, bo jesteś na F5 i to jest takie złudzenie.
Masakra. Czuję się, jakbym szła normalnie. Nie szła.
To skacz. <laughs>
Nie.
O Jezu, to była woda.
<laughs> Ale ja strasznie dawno w to nie grałam.
Nie zwróciłem uwagi.
To jest challenge.
O nie.
Challenge!
Sam w sobie challenge.
Emeraldziki. O, tylko na szczycie jednej emeraldziki i zadziałały. A tutaj co?
O,
Aha.
O, wskoczyłam do wody.
emeraldziki!
Kochane słodziutkie emeraldziki.
O.
<laughs>
Nie, Coolphone.
O! Skoczyłam do wody. <laughs>
Nice.
To dobrze, zamortyzowałem upadek.
Tak.
Nie, bo to było tak, że ja widziałam, że odpali pułapkę.
O Jezu, tutaj jest takie miejsce, którego nienawidzę.
Widziałam, że odpali pułapkę i się jakby skoczyłam i cofnęłam się i w podskoku i udało mi się cofnąć, po czym wskoczyłam do wody.
Tu ładnie promienie przez kraty przebijają.
Nice.
Hyc. No czy <clears throat> nie umiem.
Ej, nie da się na tym F5.
To wpięcie. Blocur pewnie dobiegł.
To jest trudne.
No i nie zdążyłem wyhamować.
Co tu się coś...
<laughs>
O nie, na emeraldy.
Ja tutaj nie umiem takiego jednego miejsca.
Którego?
Na samym końcu.
Aha. A tu się nie da tak jump boostem. A dlaczego tu się nie da jump boostem?
Ja naprawdę nie biegam. Dlaczego ja nie biegam?
Nie wiem. Może ty masz jeszcze shift do tego challenge.
Easy.
<laughs>
No co jest? Ja nie...
Coolphone. Tak już dobiegłem, Coolphone.
Wiem, że dobiegłeś.
Tak.
Widziałem na czwartym. <clears throat> No co ty nie powiesz?
Na lampach utknąłem.
Znaczy?
O, Coolphone, tego miejsca, w którym aktualnie jesteś, nie lubię.
Ty są z wodą?
No patrz! Tak, tak jest z wodą.
Wyłączył wam lampy, a ja wiem, gdzie są.
Też wiem, gdzie są, ale nie trafiłem.
Wow.
O matko, jaka dziura!
O, o.
Nereś to zrobiła na F5, czujecie to? Ale później się wykrzeczyła na takim prostym.
Tak. <laughs>
No znikaj, że. Ty, a tu gość w ogóle toporem na pierniczej tę dziurę robi wtedy, nie?
Musetek.
No.
Serio?
O, przeskoczyłem. Jak mi zniknę, to przeskoczyłem.
Kurde.
Tylko teraz nie wiem, gdzie jest drugi. Już
O.
Musekę mogłeś.
koniec. Na szczęście.
O! Przepraszam!
Na zdrowie.
O.
Ugh.
I teraz wszyscy w komentarzach piszą na zdrowie.
Miałam 10 śmierci. Tak.
Dziękować.
Nie,
Każdemu, kto napisze na zdrowie, Coolphone przypnie serduszko.
Tak jest, dokładnie. Przypinam serduszko. Właśnie chciałem to powiedzieć, ale wyrwałeś mi to z ust mów, no.
nie, przepraszam. Przepraszam was bardzo, ponieważ zapomniałam was zapytać przed nagraniem. Nie dmucham za bardzo w mikrofon i nie słychać za bardzo klawiatury?
Nie. Nie.
Nie.
Bo zapomniałam.
Przypomnę ci, że czasami trochę...
Co ty wiesz o klawiaturze? <laughs>
<laughs>
Ej, patrzcie, kto ten wszedł na serwer.
Prawda?
Co, podkreśnik co?
<laughs> Ale ma ich gościu!
O nie! Zaprośmy go do nas.
Mówisz? <laughs> Znaczy,
No.
Także panie Coco, jeśli jesteś z Polski, proszę się
A no tak, bo ty jeszcze masz CraftCade'a.
tak, dokładnie.
odezwać.
No tak, bo Coolphone ma jeszcze w tym tygodniu CraftCade'a, więc sobie może wpuścić odcinek we wtorek, a ja muszę sobie zrobić już na odwrót.
Zo.
W ogóle, bo jak to będzie w czwartek, czy to już będzie po oficjalnym, czy nie?
No.
W
Czwartek o 7.
Aha, akurat czwartek będzie.
czwartek akurat będzie.
Okej.
Mhm.
Dalej muszę F5-ować?
Czyli mogłem zamiast DeathRuna nagrać coś innego.
Że...
No trudno się mówi, będzie za tydzień we wtorek. Znaczy się, no w sumie za pół tygodnia. To incepcja YouTube'owa, nie?
To co z tym F5? Dalej obowiązuje?
Tak, cały czas.
Jedz.
A co, śmierciujesz? No.
Nie.
Myślałem, że śmierdzisz. Jak na skunksa
<laughs>
Twoja droga.
przystało.
Mi się już tam przyzwyczaiło do tego F5. Jak się przestawię teraz normalnie, to nic nie będę widzieć. Au, wpadłam do wody. Ktoś mnie popchnął. Tak się da?
Nie?
Nie.
Nie.
Ale ktoś mnie popchnął.
Się nie da.
<laughs>
Ej, czemu mnie to zabiło?
O, cześć, Coolphone.
Przecież ja byłem klocek wyżej.
Ps, ps, ps. To było tak idiotyczne, co zrobiłam.
Nie musisz być klocek wyżej, grunt, że jesteś klocek ze mną.
Wiecie, że ja jeszcze jestem na starcie?
Nice.
Nice.
Plus tego jest taki, że tutaj nawet nikt już się nie przejmuje tym, żeby mnie zabijać, bo sama ginę.
W sensie tutaj jest taki plus, że ty masz taki plus, że wszyscy są przy mnie, nie?
Ja ci...
No, cześć, Bloczu.
Pierwszy?
Był pierwszy.
Nie mów, że go wyprzedziłeś.
Teraz jesteś drugi? Ty, no nie wierzę, zginęłam znowu. I to jeszcze jedna lama jest taka, co za mną tutaj ginie.
Ty nie jesteś ostatnia, tak?
A tak.
Ty mendo jedna, jak mi
Nie wierzę, jak to się
Chyba wyszedł.
zniknął.
popsuło.
Wyszedł z gry, już jestem ostatnia.
Co, jest to jakaś taktyka, jak nie być ostatnim, prawda?
Nice.
No wyjść z gry.
Tak.
Kiedyś na odcinku Coolphona widziałem typa, który czytał te tabliczki z podpowiedziami.
Ale ty się śmieje też mi się zdarza w niektórych
Naprawdę.
Autentycznie.
sytuacjach, nie wiem co jest 5, nie?
Flufen! Byłbym drugi, gdyby nie odpalił w tej wody.
Jakie drugi?
Jakiej wody?
Easy.
Jakie drugi?
Drugi! Tak o drugi, teraz jestem piąty.
Jak piąty? Ja miałem być piąty!
<laughs> Spoko, nareszcie został.
Spoko, popatrzcie sobie Nereś.
<laughs>
Podobały mi się te latające główki, które udają
Już dobrze mi idzie.
Tak.
ptaki. Raz na jakiś czas na mapie.
Ej, tu jest woda.
Nereś na początku arenki. Teraz się już przyzwyczaiłam, jest dobrze. <laughs> Nereś teraz.
<laughs>
<laughs> Tak.
Nereś, nereś, nereś.
Ej, fajnie się biegnie tak, stabilnie.
Tak.
Stabilnie, bym powiedziała.
Zostało...
Miałem czas 2 minuty i 56, znaczy 2 minuty 00 563 setne.
Nikt nie przeszkadza.
Tysięczne.
Ej, możecie się nie śmiać, ale jeżeli by dobrze sobie teraz rozłożyła boostery, nie popełniła żadnego błędu, to jest w stanie to skoczyć te 20 sekund.
Co to booster?
<laughs>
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 Takie zielone, co masz w łapce.
Myślisz, że jest w stanie skończyć?
A, to to, co mi widok zasłania.
Tak. Jak ci zasłania Jak ci widok na F5 zasłania?
Tak, jak sobie klikniesz, to cię przeniesie w kierunku, w którym masz strzałeczkę.
Ty oszukujesz, to nie F5 jesz, tak?
Och tam.
O ty!
F5-uję.
O!
No F5-uję, tylko właśnie to jest ten...
Tylko bez F5-owania.
Tak.
Nie, na F5 biegłam cały czas. Inaczej bym nie miała takich problemów.
Bloczu złodzieju, to było moje miejsce!
Niebo moje.
A ja się skupiłam?
Czuć.
<laughs> Nie, to skunks.
To brat. <laughs>
To nie ja! Halo! Ja nic nie zrobiłem.
Brat się
Halujo.
nie skupił, bo zginął jak dupa.
<laughs>
Właśnie.
Ojejku, aż mnie plecy zabolały, bo tak się skupiłam i siedzę taka pochylona i taka przyczajona jak orzeł.
Chociaż teraz masz brat wymówkę i nikt ci nie może powiedzieć, że to ty śmierdzisz, nie?
Tak. Ło, jak dostałem przyspieszenie.
Hej!
Wahoo!
Gumba!
Oj, oj, sorry, hałas.
It's to me, Mario!
To Coolphone, to ty tą rzecz będziesz nagrywał dopiero w przyszły weekend, tak?
Ja? Tak wygląda na to, że tak.
Dobra, bo się nie mogę doczekać.
Także nic mi się nie zmieni na zielono. Znaczy, ty co?
Wpadłam do dziurki.
O ty, bracie uszo.
Nie, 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 nie.
Że wrat śmierdzi? O, skubany.
Tak, brat śmierdzi. Jeszcze najlepsze jest to, że pomija połowę pułapek, która jest na zielono, nie?
<laughs>
Też tak często robię, żeby, wiesz, trochę do przodu podgonić.
Jak śmierdzi?
Siema.
O nie, wrat śmierdzi.
Eldo.
Teraz pytanie, które tu znikają? Brązowe czy żółte?
Żółte. <laughs>
<laughs> No tak jakbyś się zastanawiał.
Dobrze, to mi się udało. No nie!
<laughs> Sam się zabił. Neres, gdzie ty jesteś?
Nie powiem ci, nie powiem ci, nie powiem ci.
Spoko.
This way.
Here I go.
<laughs>
I don't want to go your way.
Co tam mnie
Ej, ja tak odwykłam od nagrywania.
Ej, co tam mnie zabiło?
Nie mam pojęcia.
A tam woda jest!
Ja tak odwykłam...
No.
Halo. Ja tak odwykłam, <laughs> przepraszam. Tak odwykłam od nagrywania na YouTubie, że zapominam, że ja jestem teraz na nagraniu i mam ochotę robić dziwne rzeczy.
Rób.
To dobrze, rób dziwne rzeczy.
Rób, to jest kanał Coolphone'a.
<laughs> Dobra.
Here I go!
A, to jest to.
Naprawdę
I co teraz? Aha, tutaj.
Co za Japończyna?
Here I go again.
nie wierzę w to.
Japończyna?
Bye bye Hollywood Hills, I'm gonna.
Woda.
Miss you forever. O nie. Było blisko.
Endeavor.
Minus.
Forever and ever. Breaking my heart. Nie wiem, jak to szło.
<laughs> Nie wiem, ale totalnie pomyliłaś piosenki.
Ej, jak to... No to skacz, Coolphone!
Co?
Ale nie tak daleko. <laughs>
<laughs>
O, tam była woda. O.
Tak.
I co teraz? I co teraz? Tam.
Góra.
Do góry.
Okej.
Ja mam wrażenie, że ja się tak...
Niby brat taki miły brat, a tutaj kampi, żeby przeszkodzić siostrze. Wiedziałem, że to zrobisz. Jezu.
Tu jest jakaś woda, której ja nie widzę. Jak ja nienawidzę, jak ja wody nie widzę.
A, bo ty masz te shadery głupie.
Tak.
To ty widzisz czy nienawidzisz?
Kurde, głupia woda.
Nie, tego tu nie przejdę. Gdzie ta woda jest?
Raz stoję w wodzie...
No i dobra, tyle.
Raz stoję w wodzie, jest dobrze, a raz stoję w wodzie i mnie cofa.
Tak.
Tak, bo masz jakiś tam cooldown od momentu, w którym się zrespisz, na to, żeby cię woda nie dotykała.
Tak, i wtedy można przeleść przez wodę, to ja tak chcę.
I wtedy można się bezpiecznie umyć.
<laughs> Ale po co?
<laughs> Dobra, chodź się, brat, umyjemy. O!
Czemu chciałaś się umyć razem?
Ej, te odcinki są przed 22, hello.
Nie wiem.
No właśnie.
<laughs> Ale jak to?
Cześć chłopaki.
Cześć.
Nereś.
Gdzie ja jestem? O nie! O nie!
Nereś śmierdzi.
Nie!
Jak to na F5? Jak się śmierdzi na F5?
Nie wiem.
Nie wiem, ty mi powiedz. Czekaj, brat, czy ty nie zabijałeś na F5 przed chwilą?
<laughs> Nie.
Ja nie umiem, ja nie wiem, co robią te pułapki. Chciałam zobaczyć fajne rzeczy.
Musisz użyć slime blocka. Slime balla w sensie.
To w sumie tam, no to dobra, powiedzmy, że śmierciować nie musisz na F5, bo tam jest trudno śmierciować na F5.
Nie, spoko, przywykłam.
Aha, okej.
<laughs> A później sprawdzamy Nereś kili 0.
Aha, to dlatego tak dobrze nie idzie.
Tu już nikogo nie ma chyba.
Znaczy nie, jak odpali jakąś pułapkę, to część pułapek zalicza też to, że na przykład po aktywacji pułapki ktoś w to wpadł.
Mhm.
Aha.
Więc ona może randomowo odpalić sobie pułapkę i chyba tam jeszcze przez jakiś czas
Tak, dopóki pułapka jest aktywna, nie?
zalicza kile. Nie, nawet jak się skoczy pułapka niekiedy.
Dzień dobry. <laughs>
No nie.
Kurde!
Moja pierwsza śmierć.
Nie!
Co za kuplon.
Wpadłem do wody.
Poczekam na ciebie gdzie indziej. Już mam 11 kili.
Nice. Nice, o 11 za dużo.
Dopowiedzieć wam coś?
No.
Skupłeś?
Skończyłeś.
Minuta 17 skończyłem. <laughs>
Kurczę, Coolphone. Coolphone ucieka. Wcale się nie fokusuje.
Nie, czekam na wodę.
Gdzie ty jesteś?
<clears throat> Dzień dobry. Dzień dobry.
Aha, bo na razie to śmierci
No.
Dzień dobry.
jest sama.
<laughs> Jak to sama?
Tak, bo poprzedni śmierć wyszedł przed startem zaraz.
Sama.
Nie!
O, co ja?
Nereś!
To ty tam byłeś?
Zrzuciłaś mnie.
Dobrze.
<laughs> To ty byłeś? Nice.
A no tak, przez to, że ja tak szybko skoczyłem, to wy teraz macie mało czasu.
Całkiem dobrze się bawię.
No.
No tak.
Ja całkiem dobrze się bawię.
Ja również.
Ja też się dobrze bawię.
Dzień dobry.
<laughs>
Już nie taki dobry.
O.
Dzień dobranoc.
Ktoś jeszcze się cofał?
Piąty!
Co? Dziewiąty dopiero?
Ktoś jeszcze się cofnął?
Mógłbym teraz ułatwić reszcie biegnących sprawę i wziąć znaleźć na kolejną arenkę, ale
Haha.
nie zrobię im tego.
W sumie wystarczy 4 arenki, dość.
Nope, nope, nope.
Także wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego
Kurde.
<laughs> Za szybko.
odcinka, wam dziękuję serdecznie za śmierć bieganie i śmierciowanie i w ogóle i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa.
Pa!
Bajo.
Pa mam.
Umarłem 4 razy.